że te zasady potrzebują dopracowania.
Joining!
Co prawda nie wiem, jak można w ogóle zrobić, ale tak, ale powinno coś z tym się zrobić.
Witam wszystkich serdecznie i zapraszam na grę z Zenkiem w arenie.
Spoko rzeczą by było przykładowo, jakby można było sobie wybierać te punkty. Żeby każdy punkt, wiesz tam, że nie, że ekspisz każdy osobno, yy, ten poziom, tak jak umiejętności, tylko każdy kolejny punkt, który zdobywasz jakby na jednostce, więcej kosztuje i sobie rozdzielasz jak chcesz.
Uważajcie, ten Elcid to skurwiel.
Czemu? Co robi?
Pamiętam, jak on e, latał z tym, e, z tą artylerią, e, z karabinami maszynowymi i rzucał wszystkim kaltropsy.
O! Ale ja to znam.
Teraz to raczej będzie kawalerią.
Okej, gdzie idziemy?
Nie wiem. Lewo może?
Brzmi jak plan. Kurwa, wszystko, po, wszystko
Macie miejsce dla siebie?
Mam trójkę.
pozajebane. Ja na szóstce muszę. Niestety.
Nie mamy arty. Łuczników też zbytnio nie mamy.
Weź sobie siódemkę, ja dojdę. Widzę, że zaspałeś na siódemkę.
O, tak wziął. To na trójkę.
<laughs>
Lol.
Nie mamy drugiej flanki, totalnie, zero, nic.
Po co komu druga flanka?
Ja tam zostanę.
Ten pewnie banana zostanie wrzucony na dwójkę.
Ja pójdę na dwójkę i będę bronił bazy. To banana rzuci na czwórkę.
Okej. Ja pewnie podejdę Royal Peltasi i cię zgwałcę, znając świat.
O ile podejdą bez osłony, to ja ich zgwałcę.
Zresztą kaltropsy.
Dobra, ja idę na wieżę.
Szarża to bardzo dobry środek lokomocji.
Ciociu!
Mam nadzieję, że popchniecie tamtą flankę.
Właśnie to zamierzamy zrobić.
Mamy znowu więcej ludzi.
To znaczy, że mają więcej łuczników.
Znaczy, że mają artę.
Ja mam łuczników, w cholerę.
Hmm.
Tak jak ostatnio i będzie wpierdol. A na tej mapie to już w ogóle.
Na tej mapie dysiarska kawa jest bardzo fajna.
Zeus biega na infiltrację.
Środek, patrzcie. Coś tu się dzieje.
Może chodźmy na środek, zamiast iść nad lewą. Oni robią już jakąś szarżę pikietę, ja na środek.
Hmm. Na razie trzy jednostki widzimy. What?
No to tylko konnica przejeżdża, nalejcie.
Leci arta, uwaga!
Fuck.
Nie we mnie.
O kur... O ja pierdolę.
Hmm, przygankiem gdzieś schowam tutaj.
Puszują z tej strony i przy, od swojej strony wieży też.
Okej, ja się cofnę do was w takim razie.
Dobra.
Trochę to zajmie, ale nie ma wyboru.
Ale musicie też spuszować im tą katapultę.
Okej, straciłem prawie pół oddziału. Przez artę.
No to przyjemnie.
Kurwysyństwo.
Rozjebcie im tą artylerię.
O, przeszli przez rzekę. Centurioni.
To oni mają dziesiąty tier pewnie tej arty, ja bym się nie zdziwił, nie?
Na pewno. Idę im wpierdolić.
Chuja.
Pewnie zrobili sobie tam fort jak zwykle.
Chodź już na dół. Pójdziemy na ich ba na bazę.
Nie na artę?
Schowamy się za górą i gówno nam zrobią.
Dobra.
Kurwa, ten hammer na piechocie jest potężny.
No co, patrzysz na mnie?
No.
A, to jest arta na czwartym.
<laughs> Przecież dużo tej ostatniej tej artylerii.
Ale mu się szarża zbugowała.
Chociaż nie powiem, granie, granie Aleksandrem i piechotą jest dosyć nieortodoksyjne.
Czemu im się morale nie łamią?
Mają Oafa, albo Unite'a po prostu sobie chłopaki puścili.
Nie, bo mają Vengeance.
Unite'a puścili.
Ale dobra, masz rację, mają United.
Dobra, dużo ich jest skampionych w tej arcie.
Łucznicy na środku. Holy crap. No, co już pierdol mam.
My w ogóle mamy jakichś łuczników?
Nie.
Chyba nie.
Mamy,
Eee,
Mamy, nie,
mamy.
mamy, mamy, mamy przy
mamy dwa oddziały.
Mamy.
falandze jacyś.
Dwa oddziały.
No ale trzeba o nie dbać.
No, bił, bił kohort na kapa naszego.
No nie wiem, czy wy...
No, musimy, musimy tu się obronić.
Idę bronić bazy.
Albo wy spuszujcie tam.
Obronimy. Obronimy spokojnie.
Hmm. A wy tam chłopaki, wy tam chłopaki musicie spuszować ich.
Mamy gonię łuczników.
My ich przytrzymamy.
O Boże, nie! Nie, nie, patrz co, patrz co się dzieje z moimi oddziałami. What the f...
Fosfor.
Patrz, cały oddział straciłem. Tak.
Fosfor.
Nie ma.
Fosfor.
Kurwa mać.
Masz na swoje knurze.
Daj się tam Makos pomóc.
Ja już nie, ja już, ja, ja już jestem useless. Mój cały oddział czerwony, nie? Poza generałem. <laughs> Niesamowite. Nie wiedziałem, że się tak da. A to jest głupie.
Bazę obronimy, aczkolwiek nie wiem, czy będzie miał kto rozwalić ich łuczników.
Mam armię trupów. O, kawaleria.
Chociaż nie wiem, czy obronimy w sumie.
Podoba mi się, zanim moja jednostka zareagował... O, będę rzucać pilą. Puf.
Posiłki by się przydały.
O, znowu dostałem z fosforu.
Nie liczę na posiłki.
Cały oddział straciłem. Ale, ale jestem zły. Ja pier... Nie no. Nie mam słów, żeby to opisać po prostu. Jak to, jak to jest, jest głupie. Kto wymyślał artylerię do tej gry?
Jak wam tam idzie?
Chujowo.
Chujowo.
Ta artyleria to jest po
Idę do was.
Baza obroniona.
prostu jakiś...
Nie idźcie to, to nie ma sensu.
Po prostu brońcie może, <laughs> nie wiem. Chociaż nie, bronienie też nie ma sensu. No, no.
No, punkty
No to was tam totalnie rozjebali.
No bo ja, dost... ja zginąłem, po prostu zanim dostałem z fosforu i straciłem całe dwa oddziały, nie? No i wszyscy się, nie wiem, później coś stało. Co się nie mogło stać, wydusili się w tym dwutlenku, nie wiem w ogóle. Nie wiem, jak ma to działać w ogóle. Świetnie. Absurd.
Ja ginę.
O twoje nawet nie dobiegli, Patrykus.
przejebaliśmy już.
Czemu... Już W O T ma lepszy ten balans, bo tam przynajmniej każda strona ma tę artylerię.
Ani arty, ani łuczników za bardzo.
No oni mieli łuczników, kawa kawalerii, wszystko.
C W.
Poważniców mieli. Tę, tą spoterską jazdę. Jeb. Tarta jest zdecydowanie za mocna.
No czy ten fosfor jest za mocny?
Nie, bo dziesiąty tier jak cię trafi z dwóch katapult, to, czy trze trzech katapult, to ci bo, cały oddział potrafi zniszczyć. To jest przegięte. Tak nie powinno być.
Chyba straciłeś Germanikusa.
O, akurat, żem stracił. No. Jak miałem puszyć właśnie.
I, i chargerzy w plecy. Myk. Pięknie. Ta lekka jazda też ma chore obrażenia. W tej szarży.
Koniec. Dajcie maraton.
Ja chcę tylko ściągnąć gwiazdkę. <laughs> Nic więcej. Czy tak wiele? Czy to tak wiele?
Najwyraźniej.
Jak pójdzie się na kogoś zabija, bo to już nic nie zrobi się.
Proszę. <laughs> Jakiś głupi żart.
Ten groboid gra na cynanie tymi tą konnicą. To też nie wiem, jaki ma sens.
Proszę?
Ten groboid. Groboid. Ma cynanę i konnicę. Ja rozumiem, że...
Co na nas koniec jest spoko.
No ja rozumiem, że masz szok, ale...
Masz tę, masz tą szarżę, jest nie najgorsza, jeszcze możesz strzelać, wkurzać ludzi, no ale to jest sytuacyjne.
No ale po co, po co, skoro, po co skoro masz y, Aleksandra?
No właśnie.
Ale chodzi o to, że możesz łuczniku, łucznikami mieć baraża i ci baraż czasami pomaga.
No ale on gra zwykłą kawą. Człowieku.
Aha, to dobra, nieważne. Myślałem, że... Nieważne, przepraszam. Jak oni ich widzą w tych krzakach? Ktoś mi wytłumaczy?
A...
Hunt, Hunta ma.
Aha, to jest dobra, to jest jazda barbarzyńców, okej, widzę.
Hunt pewnie.
Nie, Attila the Hun, widzisz?
Hmm.
Się przebrał.
Bye bye.
Ten matchmaking jest tak... Chore po prostu, zba- nie- niezbalansowane gunwo.
Okej, ta kawaleria bije z pięści. Jak się przyjrzycie.
Zabronisz im? Ale exp.
Mm.
Hmm. Słaba gra.
Daj ci maraton.
A tam ci narzekają, żeby dostosować party team. Ale...